Ta kurwa wróciła!
Ta, ja też myślałem, że on już nas opuścił.
Przecież opuścił nas 7 lat temu.
Wciąż jesteś zły, że prawie cię pokonał tamtym razem.
Pierdol się.
Tylko z tobą.
Wiele się pozmieniało, odkąd nas opuścił.
To jest pewne.
Teraz trzeba mu pokazać, gdzie teraz jest jego miejsce. <laughs> Witam cię. Sprawię, że będziesz chciał zniknąć stąd. Powiedz cześć do nowiutkiego kwo. Pragnę przypomnieć, mamy nowość tu telewizja. Yeah!
Kamera przygotowana, będziemy wchodzić za 3, 2. Witam w naszym show.
A więc ogólnie wszyscy zauważyliśmy pewnego demona, który przekazał się po piekle przy nieletniej aktywności. Czy ktoś zainteresuje, czy ktoś go zauważył więcej w dzisiejszych wiadomościach.
Witam w naszym show, witam w naszym show.
A więc radiowiec postanowił powrócić. Czemu tak postanowił? Co to znaczy dla twojej rodzinki? Na szczęście mogę was uspokoić. Jest on przegrany, spróchniały i nie chcę być niemiły, ale on jest przestarzały. Możecie myśleć, że plotkuje oszustwo na widzach za żadne skarby, nie widzicie go, ledwo słyszycie, przestańcie się przejmować, on już jest praktycznie starcem, zapewnia anielskie miał wakacje. On powinien zostać tam. Kiedy konspirował w radiu, weszliśmy w wideo, jego medium krwawi już od paru lat. Piekło lepsze bez niego, a gdzie on był, ciul nieco.
Dzień doberek, czas powrócić na antenę. Tak, wiem, że minęło trochę czasu, odkąd tu nie było porządnej audycji. Radujcie się tu.
Przestarzał głos.
Przynajmniej lepszy niż to słaba, kłamliwa audycja wideo.
A weź!
Czy Vox Rywalizacja zna? Ciągle mnie plotkuje, myśląc, że to mnie osłabi, a i tak to nie działa.
On kłamie.
Zawsze ma inny format.
Musimy iść w przyszłość, on nas tylko cofa w przeszłość.
Czy Vox naprawdę silny jest, a może sobie ciągle gra? Przecież byłby nikim, gdyby nie miał wid.
Wal się!
A teraz końcóweczka proponował pracę z nim.
Czekaj!
Odrzuciłem to i ciągle problem ma.
Ty, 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 radiowcu nie jeden, ty nigdy nie będziesz najlepszy.
O, o, chyba kogoś przegrzewa.
Zniszczę cię, cię, ty, mamo, mamo, mamo.
Obawiam się, że ty się przegrzałeś. Rozpocznę. Sprawię, że będziesz chciał zniknąć stąd. Ale jeśli nie, to wtedy nowiutkie kwo zniknie już na wieki. To przecież będzie hit.
Kurwa mać!